That guy really hits my button.
Ten kolo mnie wnerwia.
Heard you bad boys are going to beach ball.
Słyszałam, że wybieracie się na beach ball.
Who are you? The crow?
Kim jesteś? Wroną?
Word.
Jay?
Baby T's going.
Baby T też tam będzie.
If you can't be a spun, be a pun.
Skoro nie masz seksu, zostań beksą.
Do these guys know how small it is, Coco?
Czy oni wiedzą, jakiego masz małego?
As dy over dx is negative at the point P on the curve, then the tangent is negative at that point. And as the distance between x and y increases on the curve, so too the gradient of the line increases. At the lowest value of x, the line is on the curve. That's your last warning, Filkins.
To ostatnie ostrzeżenie.
Tupac, Jackie Chan, Tupac, Jackie Chan, Tupac, Jackie Chan,
Tell your friends next week.
Powiedz kumplom, że za tydzień zapłacą już 50 baksów.
Tupac, Jackie Chan, Tupac, Jackie Chan, Tupac, Jackie Chan, Tupac, Jackie Chan, Tupac,
Hey, get out, dude.
Spływaj, stary.
Chan, Tupac, Jackie Chan, Tupac.
Oi, Jekyll boy.
Ty, Mr. Jekyll.
Spasmo, get over it.
Spasmo, chodźcie.
Okay, this is how we get to Beach Bowl, doggies.
Oto plan dotarcia do Beach Bowl.
Okay. First, we cut through the back street, over Bullshit Hill, then skate the pipes to no man's land.
Najpierw zaułkami przez gówniane wzgórze, potem kanałami do ziemi niczyjej.
No man's land.
Co?
Isn't that where your two drunken friends slice and die and die?
Tam, gdzie ćpuny, twoi kumple zarżnęli chłopaka?
Hey, one, they're not my friends.
Primo, nie są moimi kumplami.
And two, that's an urban myth, chicken boy.
Sekundo, nie wierz w bajki.
It's the most direct route.
To najkrótsza droga.
And you're telling me you don't want to skate the pipes?
A co? Może nie chcesz śmignąć kanałami?
Yeah.
Stickers.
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 Okay. We get to the city.
W mieście przenocujemy u mojego brata.
Stay the night at my brother's place.
Brother's place?
Słucham?
What happened to the most direct route?
A co z tą najkrótszą drogą?
Gotta stay somewhere.
Musimy gdzieś przenocować.
Next morning, we skate to the beach bowl.
Następnego dnia rano dotrzemy do Beach Bowl.
Stickers, get out of there!
Stickers, wyjdź stamtąd!
Hi, doggies. Hey, what's happening, G?
Cześć wam. Cześć, Stixie.
Can I go to the beach poke?
Siemasz, ziom. Czy mogę pojechać na beach bowl?
Sorry, Stick Man, you gotta be a deck dog.
Wybacz. Nie jesteś deck dogiem.
You gotta wear the tee.
Nie masz koszulki.
Well, then give me the t-shirt.
To daj mi ją.
Stickers. It's better you stay back and practice your ollies, eh?
Lepiej się nie wychylaj i ćwicz ollie.
Idiots.
Idioci.
Now turn to page 257. Calculus with respect to curves and tangents. Filkins!
Filkins?
Filkins! Take it off.
Zdejmij to.
What, sir?
Co, proszę pana?
The helmet.
Can't.
Kask.
Why not?
Nie mogę.
I'm scared.
Dlaczego? Boję się.
Of what?
Czego?
Flying objects?
Latających przedmiotów.
Stand up!
Wstań.
Give me the skateboard.
Daj deskorolkę.
What skateboard, sir?
Jaką, proszę pana?
Filkins!
Filkins?
You want your skateboard back?
Jeśli chcesz ją odzyskać, opowiesz klasie o krzywych i stycznych.
Explain to the class curves and tangents.
Two options. You see, it's all about continuity and limits.
Są dwa warianty. Tu chodzi o ciągłość i granice.
You can draw a tangent anywhere on a curve.
Styczną można narysować w każdym miejscu wykresu.
But I like the second option. You dropped in. You picked this going off the Richter and you do a huge backside ollie.
Ja wolę Richtera i zaraz potem backside ollie.
You've got no grip on reality, do you, boy?
Straciłeś poczucie rzeczywistości.
Not on your reality.
Na pewno pańskiej.
Vic Marsden gave me this letter.
Dostałem tę zapalniczkę od Vica Marsdena.
You know, he played for the same team his whole career.
Przez całe życie grał w tym samym zespole.
Loyalty,
Lojalność.
dedication, discipline.
Poświęcenie. Dyscyplina.
Something you delinquents know nothing about.
Coś, o czym wy nie macie pojęcia.
Sir.
You're all expelled.
Proszę pana, zostajecie usunięci. Słucham?
Still here.
Jeszcze tu jesteście?
Get out of my sight!
Precz mi z oczu.
Ah, Jesus!
Jezu.
We'll get you another board.
Załatwimy ci inną deskę.
I need my board. I can't adapt to another setup in 2 days.
Muszę mieć swoją.
Hey, bullshit, Spaz.
W 2 dni nie przyzwyczaję się do nowej.
You're good enough to get sponsored on anything and drag us out of this crap hole now.
Bzdura. Możesz wygrać na czymkolwiek i wyciągnąć nas z tej dziury.
Yeah, dog.
Have a look around.
Rozejrzyj się, to twoja szansa.
This is your chance. If you don't...
Poke, we just got expelled.
Właśnie nas wyrzucili ze szkoły.
Yeah, so?
Dlatego możemy jechać na beach ball.
Come on, Spaz. You're the rulest.
Właśnie. Stary, rządzisz.
Hey, that's my saying, bitch. If you want to use it, pay up 40 cents.
To mój tekst. Każde użycie 40 centów.
Sorry, well, he's the fattest then.
Dobra, sorry.
Look, just forget being the rulers or the fattest or the shit or the skinniest.
Jesteś debeściak. Dajcie sobie spokój z debeściakami i rządzeniem.
What <sighs> am I going to tell my old man?
Co ja powiem mojemu staremu?
Clapwell's a cockhead.
Że Cladwell to fiut.
You're the dog.
Bądź facetem.
Just tell him the truth, Spaz.
Powiedz mu prawdę.
Exactly. What else is there?
Właśnie, po prostu.
Please, you guys split.
Panowie, rozdzielmy się.
Oi!
No, idźcie.
Just go. Game over, huh, Poke?
To koniec gry, poker?
Game over my ass. Get his board back.
Po moim trupie. Odzyskamy jego skateboard.
Come on, Stickman!
Idziemy, Stickman.
So now you're expelled.
Wyrzucili cię.
Seems that way.
Na to wygląda.
No, that's it.
I to jest twoje wytłumaczenie?
That's your explanation.
You wouldn't believe me.
I tak byś nie uwierzył.
I did nothing wrong.
Sprawdź mnie. Nic nie zrobiłem.
No, you just got expelled!
Nie, tylko cię wywalili.
Look, I've had enough, Jay.
Mam dosyć, Jay.
You work for me on weekends.
Będziesz u mnie pracował w weekendy.
Pay back the money you owe the police.
W ten sposób oddasz pieniądze, które jesteś winien policji.
Get you into another school away from those scumbag friends of yours.
Będziesz się uczył w innej szkole, z dala od tych szumowin.
Dad,
Tato?
I just want to be a pro skater.
Ja chcę zostać profesjonalnym skaterem.
I want to be a pro skater, guys.
Chcę być skaterem.
Hey, I told you before, eh?
Już ci mówiłem, nie wiem, gdzie on jest.
I don't know where he is. He split, went up north.
Zwiał na północ.
That's okay, Bernardi.
Spoko, Bernardi.
We just want you to give your brother his payment.
Przekażesz bratu jego zapłatę.
Payment?
Zapłatę?
Yeah, he did a transaction for us and we still owe him money.
Wykonał dla nas transakcję i jesteśmy mu winni kasę.
$600, mate.
600 dolców.
What do you mean, transaction?
Jaką transakcję?
Ah, business.
Handlową.
Just give him this card.
Daj mu tę kartę.
He knows PIN, he can take out his cash.
Zna PIN.
We'll be sweet, eh?
Pobierze gotówkę i będziemy kwita.
Okay.
Dobrze.
Get off the car, man.
Odejdź od wozu.
$600.
600 dolców. Frajer.
Oh, yeah, hi. Is Dean there?
Czy jest Dean?
Bernardi.
Bernardi.
Look, all right. Can you tell him his brother called?
Proszę powiedzieć, że dzwonił jego brat.
Bernardi? Have you got that? Look, tell him that Robert will see him tomorrow, yeah?
Proszę przekazać, że Robert go jutro odwiedzi.
Hey, do you understand what I'm saying?
Tak trudno zrozumieć, co mówię?